Stronę, żeby drożne było tutaj przejście. Zresztą trzydzieści siedem osób.
O. Dzień dobry, witam serdecznie.
Chociażby dla przejście dla yy, tych.
Już.
Dla osób, które są zainteresowane, wchodzić na sprawę, tak? Nie, nie, ale my będziemy tu wchodzić w zasadzie, bo tam wpisanie, bo być może
No i bardzo dobrze.
O, tata idzie.
będziemy wchodzić i ludzie będą wchodzić. Naprawdę. Będziemy mieli argumenty na ten, no ta tam sobie dano, no. Tak,
Ja będę chciał też w drugą stronę, żeby jak najdalej. Było drożne wejście.
Bo Nie, nie, nie.
Pomnik duży, nie? Ale to musimy, no ile razy tu już byliśmy.
Nie, Tu staniemy naprawdę.
Dobrze. Znajdujemy się w tej chwili na Placu Krasińskich. Ludzie już zaczynają się zbierać, chociaż trochę kropi. Musimy pilnować Sądu Najwyższego. Nie damy go zawłaszczyć. Jest z nami już Robert Bąkiewicz oraz Adam Borowski. Jesteśmy silni i będzie nas więcej.
Że były fałszerstwa wyborcze. Prokuratura nie powinna tykać tych głosów, ale Bodnar wymyślił coś takiego, że jak jest podejrzenie przestępstwa, nie pomyłki, przestępstwa, to wtedy może zabrać worki, prawda, jako dowody w sprawie i wtedy sąd nie ogłosi ważności wyborów. Jak nie ogłosi ważności wyborów, wtedy Hołownia nie będzie mógł y, y, zwołać zgromadzenia. Y, I, i szóstego pan prezydent Duda przestanie być prezydentem. Hołownia nagle stanie się, mimo że oficjalnie nie chce, y, oficjalnie stanie się y, pełniącym obowiązki. No i będą wywierać naciski, żeby no, podpisał każdy twór. Cały scenariusz nakreślił Giertych i boimy się jego realizacji i stoimy tutaj w obronie sądu. Natomiast oni mają zgromadzenie zarejestrowane. Te zgromadzenia trzeba oddzielić. Ja tylko się dziwię, że policja nie stosuje tej samej miary na placu Piłsudskiego, prawda? Kiedy my mamy zarejestrowane zgromadzenie, to ta swołocz kodowska przyłazi tam i nam przeszkadza, prawda, ubliża i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, co, co, co się tam dzieje, prawda?
Zobaczymy, jak to będzie. Ja jestem optymistą, ponieważ podobno w środku jest policja sądowa i, i to się nazywa sądowa, no ale y, y, zobaczymy.
Nie, zwykła też. Tam są. To nie jest sądowa.
No, moja wiedza nie jest taka, czy jest taka, czy, czy sądowa, czy zwykła.
Sądowa jest inna.
Ja mam nadzieję tylko, że mam nadzieję, że y, przeliczenie nastąpi w spokoju, y, sąd ogłosi ważność wyborów i wszystko potoczy się drogą legalizmu, no po prostu i tyle, no.
Drzwi się otworzyły, ja widziałem. Się stoją te granatowe. Nie, tam to wczoraj, ale teraz drzwi się Podejdź pan bliżej, drzwi się otworzą, to zobacz.
Znaczy mamy, my się zgłosiliśmy, wielu na, nas tutaj się zgłosiło do wejścia na, na salę i część będzie tutaj, się, a tych, których wpuszczą, jeśli wpuszczą, prawda, bo plan był taki, że część ma się tam do środka dostać. Normalną drogą, normalną procedurą zgłosili prawie trzydzieści osób do tego, żeby tam uczestniczyło przy przeliczeniu. Zobaczymy, czy plan y, wpuszczenia y, publiczności zostanie zrealizowany, bo sąd zawsze y, może ogłosić, że, że ze względu bezpieczeństwa nie wpuści nikogo, prawda? Zobaczymy. Jesteśmy zgłoszeni, lista, listę oni mają. Zgłosiliśmy to mailem, tak jak to było na stronie sądowej. I zobaczymy wynik. Do dzie- o dziewiątej, przed dziewiątą mamy się tam stać.
Ogłaszają, że trzeba wcześniej, bo tutaj się podziarstwo.
I, i bardzo proszę. Rozumieć. Bo, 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 bo
Adam, rozumiem, że masz o ósmej trzydzieści.
ja nie mam zgłoszonego zgromadzenia.
Ktoś ma o ósmej trzydzieści.
O ósmej trzydzieści mają kodziarze tutaj zgłoszone.
No to my zgłosimy teraz.
No ale ja już zgłosiłem spontaniczne, to nie jest ten, tylko że
Czyli zgłosiłeś zgromadzenie, tak?
zgłosiłem spontaniczne, tylko oni chcą nas rozdzielić. No i tak w ogóle słusznie, na miłość boską. Nie możemy być, być w jednym. To, że oni łamią prawo, prawda, w sytuacji na pla- placu Piłsudskiego, no to łamią prawo, no.
Dobrze, będę chciał wejść do sądu i dowiedzieć się, ile mają wejść otwartych. Bo to jest bardzo proste. No zamkną wejścia inne i będzie problem.
No to idź, nie ma problemu z wejściem do sądu, zawsze możesz wejść. Tylko flagę, flagę zostaw, bo cię nie puszczą.
No oczywiście.
Wiesz, ten Robert.
Powodzenia dalej.
Robert?
Przesuwam się do głośników i rozpoczynamy.
Już, sekundkę do, już do Roberta, już, jeszcze momencik.
Nagłośnienie, bo tam pierwsza osoba przychodzi do tego zgromadzenia drugiego, za chwilę z nim będę rozmawiał w drugą stronę.
Jako młodych ludzi.
No. Jest i dyżurna kodziara.
Weszli ludzie z wiertarkami i rozwalili.
Jest i telewizja.
Ktoś nie wchodził do sądu.
Mała bateria.
Obejrzałem,
I
obejrzałem
ja tylko
połowę
Przekazuję to oczywiście służbom. Działania nie będę odpowiadać bezpośrednio, mam nadzieję, że, że tak nie będzie. Przede wszystkim ma być to pokazanie tutaj przez nas, że jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby się bronić, żeby bronić
Ale strosimy.
Ale bo może dzisiaj przydzielili do pilnowania, ja nie wiem, wie pan.
Spodziewam się dużej ilości hałasu, dymu, w sensie takiego zgiełku, robienia wokół siebie takiej
Ale ona, ale to przepraszam, No to
zainteresowania, afirmowania siebie tutaj w tej przestrzeni.
nie była policja pilnowała tylko przyszli z tym. No,
Tu ja się nie widzę, co jest naprawdę.
Wiesz, jak można sobie w policji nie robić wrogów, to należy sobie nie robić, no. Przeprowadziłem tu setki demonstracji w Warszawie, setki, z pewnością i zawsze z policjantami starałem się gadać w, w porządku. Nigdy mnie nie zaatakowali i tak dalej, bo jak się z nimi rozmawia po ludzku, to i oni mają niestety czasami wytyczne, tak jak na placu Piłsudskiego, prawda, że ta swołocz przychodzi i zakłóca, prawda, i nie rozdzielają tego, no, a powinni. No jest to kłopot, no. Ja zaraz do...
Ech.
A politycy stoją tam przy garażu.
Kłopot.
Nie wiem, no w każdym razie już dwóch polityków przyszło. No to dobrze, no. Ważne, że są również politycy i mają pyć. Jeden mówi, zawrócił z Sochaczewa, żeby tu przyjechać, no. Ja już teraz jestem spokojniejszy, naprawdę. O tym, co widzę, co tu się dzieje, no. To jestem tak. Będzie szóstego, to jest jedna rzecz, ale we wtorek jest ważne.
Chodziarze mogą nie przyjść, ale wjadą do... No ale już nie chcę się snuć tych katastroficznych wizji, bo ja mam tak od wczoraj.
Nie bądź Kasandrą, no.
No nie, no to wiem, wczoraj.
Nie bądź Kasandrą. Tak.
Picie, picie.
Nie, to weź ten.
No. Wojciech Zienowicz,
Patriota polski.
wielki patriota, który nie opuszcza żadnej demonstracji.
Antykomu antykomuna przy tym.
Tak jest.
To znaczy, że, że jedno państwo ma prawo
I my wszyscy
No tak generalnie nie wiadomo, co będzie, kogo wpuszczą, kogo nie wpuszczą. Widziałem polityków nawet od tyłu są na terenie, na terenie Sejmu. No, nawet jeden.
No ja nie zdążę pójść do patologa.
spokojnie, spokojnie.
No, to było tak, ja też nie wiedziałem dopiero wczoraj, jak wymyśliłem.
Tam o dziewiątej cały czas.
No tak, tylko spotykamy z profesorem partii pod ministerstwem na Różańcu tam. Też jesteśmy z nami, na Różańcu. No, no teraz nie było, tak. I wiesz, i, i właśnie dowiedziałem się, że dzisiaj jest to spotkanie, bo tak to nie miałem tego kontaktu. Potem widziałem, że Robert też wzywał, Adam, zadzwoniłem do...
Tak, tak.
S P O, ale ostatnio, ostatnio co się działo, tak, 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 ale ostatnio.
Raz, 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 o, teraz, teraz, teraz. No, brygada uśmiechnięta, gdzie jest? A, tam brygada uśmiechnięta.
Szanowni, tak. Słuchajcie, nałóżmy. Słuchajcie, kto... Szanowni, podejdźmy tutaj, rozpoczniemy. Robert, Robert, Robert.
Robert to rozmawia tam cały czas.
Tak.
Robert jeszcze rozmawia. Szanowni, ja chcę oficjalnie rozpocząć spontaniczne zgromadzenie w obronie Sądu Najwyższego, w obronie przeciw bezprawnym działaniom Bodnara, planowi Giertycha, by pozbawić naszego kandydata zwycięstwa. Nie damy wam ukraść zwycięstwa niezależnego kandydata Karola Nawrockiego. Nie damy wam ukraść, jesteśmy tutaj i będziemy pilnować, żebyście nie zabrali stąd kart do głosowania.
Prokuratura nie ma prawa ich tykać. To sąd ma policzyć. My nie boimy się liczenia w sądzie. My się tego nie boimy. Tam, gdzie stwierdzono drobne nieprawidłowości, proszę bardzo. Natomiast pamiętamy z poprzednich wyborów, jak wiele było protestów, jak wiele przed sądem było protestów, ale nikt nie krzyczał, przeliczmy wszystko od początku, kiedy te worki są w gestii samorządów, które są w rękach Platformy Obywatelskiej. Ludzi, którzy chcą sfałszować wybory, chcą odebrać Nawrockiemu zwycięstwo. Nie pozwolimy na to. Jest nas wystarczająco dużo. Nawet jeśli dzisiaj jest tutaj nas gromadka nieduża, to przyjedziemy do Warszawy na szóstego, by jeżeli nie będzie zwołane Zgromadzenie Narodowe, jeżeli nie będzie przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym, to będzie przysięga przed narodem. My wprowadzimy Karola Nawrockiego do pałacu i on złoży przed nami przysięgę, że będzie dbał o polskie interesy, że najważniejszą jego działalnością jest służyć Polsce. Trzaskowski nie obejmie tego stołka bezprawnie. Będziemy pilnować. Szanowni, decydują się naprawdę ważne rzeczy w Polsce. To jest sytuacja, w której nie możemy przespać. To jest sytuacja, w której musimy być czujni, bo wróg, a Tusk ze swoją ferajną to wrogowie Polski. To są, to są ludzie, którzy wysługują się Niemcom i Rosji. Pamiętamy doskonale, jak Tusk mówił, że będzie pilnował z panem Putinem, żeby nikim piachu w torby nie sypał. Pamiętamy doskonale, że kiedy zaczynała się wojna na Ukrainie, kiedy Putin zaanektował Krym, rozpoczął wojnę w Ługańsku i w Donbasie, to Tusk, jadąc na szczyt europejski, mówił, że Polska nie może być w awangardzie krajów antyrosyjskich. Na Westerplatte łapał się na głowę, za głowę, kiedy nasz prezydent mówił o tym, że przestrzegał przed imperializmem rosyjskim, bo to było już po wojnie z Gruzją, po wojnie z Czeczenią.
I Tusk, i Tusk łapał się tam za głowę. Zdawał się razem z Putinem i z panią Merkel nie zauważać naszego prezydenta. I to on spowodował rozdzielenie wizy. Czym to się zakończyło, to wiemy. Nie może ten rząd dłużej trwać. I wiążemy ogromne nadzieje z naszym kandydatem, który głosił wszem i wobec, że od pierwszego dnia będzie służył Polsce, będzie służył jej rozwojowi, będzie służył polskiemu bezpieczeństwu od pierwszego dnia. Ufamy mu i obejmie swoje stanowisko, na które został wybrany przez naród. Wybraliśmy go i musimy obronić go. Nie możemy dopuścić do sytuacji takiej, jak się stała w Rumunii. My nie jesteśmy Bantustanem, my jesteśmy wolnym, pięknym, wspaniałym narodem o pięknej historii. Tysiąc lat, tysiąc lat korony polskiej, pięćset lat. Dziękuję. Mamy taką piękną tradycję. My musimy naszą Polskę oddać wielką pokoleniu, który po nas następuje. My nie możemy być bezradni. Piłsudski mówił, Polska będzie albo wielka, albo nie będzie jej wcale. W tej przestrzeni między Rosją a Niemcami Polska może być tylko wielka, bo inaczej zwasalizują nas. A Tusk ze swoją ferajną chcą Polskę zwasalizować. Zwasalizować. Nasi przodkowie walczyli, krew dawali. Nasza ojczyzna nie wymaga teraz od nas krwi. Nasza ojczyzna wymaga teraz od nas zaangażowania, czujności, poświęcenia jej czasu. Dziękuję, że tu jesteście, że poświęcacie jej czas, bo wy zabezpieczacie w ten sposób jej przyszłość. Wierzę głęboko w to, że Polska może być wielka, że Polacy to wspaniały naród. Mógłbym tutaj wymieniać wielkie polskie nazwiska, które przyczyniły się do wielkości naszej ojczyzny, do wielkości naszej kultury. Czy wy wiecie, drodzy Państwo, że w Muzeum Historii Europy przy Parlamencie Europejskim nie ma ani jednego słowa o Bitwie Warszawskiej? Nie ma ani jednego słowa o wydarzeniu, które uratowało całą Europę Zachodnią przed bolszewizmem. Oni chcą nas, nasze zasługi wytrzeć z pamięci.
Pamiętacie, że odmówiono w Wiedniu postawienia pomnika króla Sobieskiego, który uratował ten Wiedeń, uratował Europę Zachodnią przed islamizacją. Oni chcą nasze zasługi wytrzeć gumką i nas zwasalizować. Marzy im się Euroazja od Atlantyku do Pacyfiku, współpracy z Rosją. Niedoczekanie. My jesteśmy tutaj bastionem, bastionem chrześcijaństwa. Ta Europa już jest laicka. Ta Europa staje się islamska, bo popełnili zbiorowe samobójstwo, wpuszczając na teren, na swój teren ogromne rzesze wyznawców islamu. I niszczą kościoły, zamykają je. Ja przywiozłem ze zjazdu klubów Gazety Polskiej krzyż, wielki krzyż, który oni wyrzucają. I mój kolega przywiózł stamtąd cały samochód krzyży, którzy oni usuwają z kościołów, bo kościoły zamieniają na kawiarnie, na budynki użytku publicznego, ale nie budynki, nie, nie mają już spełniać religijnych funkcji. O,
Ja się nie pogniewałam.
naprawdę, my jesteśmy znowu przed murzem chrześcijaństwa. Jesteśmy. Obroniliśmy Europę przed islamskim zalewem. Pokonaliśmy ich pod Wiedniem, pod Parkanami, wszędzie pokonaliśmy ich. I teraz znowu musimy odnieść zwycięstwo. Na szczęście nie na polu bitwy, tylko tu przed sądem i w innych miejscach, kiedy już władzę weźmie Karol Nawrocki i będzie chciał wprowadzać swoje pomysły na wielkość Polski. My musimy być z nim. I przede wszystkim musimy pogonić tą zdradziecką władzę. Tą zdradziecką władzę, która chce nas zwasalizować. My musimy ją pogonić. Robert, Robert, chodź tutaj do pomocy. No. Chodź, mów, kochany. Zobacz, ogłosili, ile ich jest.
Dzień dobry, proszę Państwa.
Dziadostwo.
Bardzo się, bardzo się cieszę, że tutaj No, jesteśmy wspólnie, jesteśmy po to, żeby bronić Polski, tak, żeby bronić Polski, żeby bronić naszej suwerenności, demokracji, żeby bronić również wyników, wyników wyborów. To, co się dzieje w ostatnich dniach, to jest jakaś surrealistyczna rzeczywistość, zupełnie surrealistyczna rzeczywistość. Ja dziwię się, że, że uznani prawnicy, okej, o poglądach lewicowo-liberalnych, ale po prostu kłamią bezczelnie, tak, kłamią bezczelnie, wmawiając nam, że białe to czarne, czarne to białe. Dziwię się też, e, dziwię się też mediom i dziennikarzom.